Witajcie moi drodzy. Bardzo się cieszę, że oglądacie ten materiał i że mogę go dla Was dzisiaj nagrać. To było ważne, żeby dziś dla Was go nagrać, czyli pierwszego grudnia, i powiem Wam szczerze, że nie mogłem się doczekać tego momentu, kiedy będę Wam proponował to wyzwanie, które dla Was dzisiaj mam, ponieważ wpadł mi ten pomysł na początku tygodnia i czekałem do tego dnia dzisiejszego, żeby wspólnie z Wami to wyzwanie zacząć. I o co w tym całym pomyśle chodzi? No chodzi o to, że już za chwilę mamy nowy rok i wiele osób w nowym roku postanawia sobie coś, czyli mamy te postanowienia noworoczne, które bardzo szybko zacierają się w tym nowym roku i praktycznie wielu z nas, albo często nikt nawet z naszego otoczenia, nie wytrzymuje w tych postanowieniach noworocznych do lutego, już nie mówię o tym, żeby wytrzymać do marca. Dlatego stwierdziłem, że po co czekać do nowego roku, jak można przygotować się do tego, żeby ten nowy rok zacząć już z taką większą siłą, z większą motywacją i z większą skutecznością. Dlatego proponuję Wam takie wyzwanie i bez względu na to, kiedy oglądacie ten materiał, nawet jeżeli będzie to ostatni dzień w tym roku, to i tak warto dołączyć, ponieważ robiąc pewien krok wcześniej, możemy się przygotować do tych postanowień noworocznych, ale to jest tylko taka symbolika. Chodzi mi tutaj o to, żebyście podjęli ze mną takie trzydziestodniowe wyzwanie, wyzwanie, które na pewno wpływ, wpłynie na wasz rozwój, wpłynie na waszą samoświadomość i na pewno wam pomoże. A więc jeżeli nie chcesz czekać do jakiejś symbolicznej daty, do nowego roku, to zacznij dziś, bo to wyzwanie będzie wyjątkowe. Kiedy wpadło mi to do głowy, wiedziałem, że po pierwsze chcę z wami to zacząć, a po drugie, że wam też to również się spodoba. I kiedy szukałem pomysłu na to wyzwanie, miałem kilka takich głównych założeń. Przede wszystkim szukałem takiej techniki pracy nad sobą, której skuteczność jest potwierdzona. I to potwierdzona naukowo, że nie mamy tutaj wątpliwości, że to pozytywnie wpłynie na wasze życie. Druga sprawa to jest to, że ta technika musiała być prosta i musiała być darmowa oraz że może ją zastosować praktycznie każdy z nas. Prosta, darmowa, skuteczna i to potwierdzona naukowo. I dodatkowo, że można tą technikę wykonać w każdym dowolnym miejscu oraz zacząć praktykować tą rzecz niemal w każdym wieku. A więc nie ma żadnych ograniczeń, jest to bezkosztowe, wystarczy tylko chcieć zacząć. No i to jest w tym wszystkim najtrudniejsze. I kiedy przyjąłem takie kryteria, proste, potwierdzone, darmowe dla każdego, No to rozwiązanie było dla mnie również proste i oczywiste. Oczywiście chodzi o medytację. I wybrałem dla Was specyficzną formę medytacji, bo nie chodzi mi tutaj o medytację taką klasyczną, skupioną na oddechu. Chodzi mi tutaj o taką bardziej naukową metodę medytacyjną, taką odartą zupełnie z jakiejś takiej dodatkowej filozofii, a więc będzie to taka forma medytacji, która bez względu na, nasz, na Waszą wiarę, na Wasze przekonania, będzie dla Was dobra, bo to jest podejście naukowe do medytacji, które Wam proponuję, które jest sprawdzone, potwierdzone i które naprawdę będzie dla Was korzystne. I dodatkowo, żeby Wam to uzmysłowić, porównuję tą metodę medytacyjną, tego właśnie takiego treningu, do takiego treningu siłowego. Bo kiedy idziecie na siłownię, kiedy biegacie, kiedy robicie ćwiczenia w domu, to ćwiczycie swoje ciało. Ale my również potrzebujemy takiego ćwiczenia dla naszej głowy. Potrzebujemy ćwiczenia dla naszego mózgu i w ten sposób nasz umysł się wzmacnia, mamy lepszą koncentrację. A więc potraktujcie to nasze wyzwanie jako wasz trening, trening rozwojowy, trening waszego mózgu i pamiętajcie, że to, co będziemy tutaj robić, właśnie dlatego jest to wyzwanie trzydziestodniowe, to jest tak, że jak pójdziemy na siłownię i, i trenujemy tylko raz, to nie możemy spodziewać się jakichś spektakularnych efektów. I tak samo tutaj. Po jednym dniu tego wyzwania może nic się nie zmienić, ale wytrzymajcie ze mną te trzydzieści dni, bo ja również to z wami będę robił przez trzydzieści dni, bo prawdę mówiąc miałem takie różne momenty w życiu, kiedy wracałem do medytacji, kiedy rezygnowałem z medytacji. No i teraz chciałem właśnie podjąć takie wyzwanie sam dla siebie, ale również z wami, żeby medytować przez trzydzieści dni. Zaraz wam wszystko powiem, jak to będzie wyglądało. Natomiast na początku chcę was zachęcić do tego, że to naprawdę warto, bo tak jak trenujemy nasze ciało, musimy wytrenować w tych bardzo szybko zmieniających się czasach, stresujących czasach, w czasach pełnych zmian, napięcia, trudnych emocji, bombardowania nas z różnych stron, wszelkimi komunikatami. Musimy się na to uodpornić i właśnie dlatego wybrałem dla Was tą technikę takiej mentalnej siłowni, czyli po prostu technikę medytacyjną, żebyście mogli uspokoić swoją głowę, uspokoić swoje myśli, uspokoić swoje emocje i po prostu pozytywnie wpłynąć i na swój mózg, i na swój umysł. Dlatego zachęcam Was do tego treningu medytacyjnego wspólnie ze mną przez trzydzieści dni i dopiero wtedy zobaczcie, czy będą z tego rezultaty, bo jak sprawdziłem, jeżeli chodzi o badania potwierdzające skuteczność medytacji, to mamy tutaj wyraźne takie wyniki, które pokazują, że medytacja jest dla nas korzystna. Bo medytacja jest taką reakcją relaksacyjną. Takie rozluźnienie się pojawia i reakcja relaksacyjna jest takim przeciwieństwem stanu takiego napięcia emocjonalnego. Jest to przeciwieństwo takiego stanu dla nas też często naturalnego, czyli tego stanu walki i ucieczki, o której często Wam na moim kanale mówię. Natomiast medytacja jest związana z taką, re-, taką reakcją relaksacyjną. A więc poprawia to naszą koncentrację, lepiej radzimy sobie ze stresem, z emocjami. To wspiera naszą odporność, więc w tych miesiącach, które teraz mamy, jak najbardziej ta odporność jest nam potrzebna. Poprawia medytacja nam ciśnienie krwi, poprawia też taki spokój w naszym życiu. Tego spokoju jest więcej. Mamy większe rozluźnienie i po prostu lepiej kontrolujemy swoje różne reakcje. I są też badania, które pokazują, że jeżeli medytujemy regularnie, to lepiej radzimy sobie z różnymi impulsywnymi zachowaniami i przykładowo w niektórych badaniach widzimy wyraźnie, że osoby, które medytują, mogą zapanować w lepszy sposób nad takim impulsywnym jedzeniem. A więc same plusy, darmowo, każdy może tego spróbować, więc myślę, że czas przejść do tego, żeby Was nauczyć, bo to jest kluczowe, że to jest bardzo prosta technika, którą my niestety sobie komplikujemy i robimy to tylko dlatego, żeby odwlekać w czasie no, ten nasz trening. I ja wybrałem dla Was właśnie to naukowe podejście do medytacji. Jest to, tak jak mówiłem, metoda świecka, dobra dla każdego. Nie będzie to, tak jak mówiłem, klasyczna medytacja skupiona na oddechu. Wybrałem tutaj dla Was medytację, która skupia się na mantrze, a więc powtarzalnym takim słowie w swojej głowie, o którym też Wam powiem, pomogę Wam wybrać tą mantrę, ale właśnie chciałem Wam powiedzieć, nie będzie to klasyczna medytacja skupiona na oddechu, ale medytacja skupiona na mantrze, a więc można powiedzieć, że tutaj jest to takie połączenie tej medytacji, jeżeli mamy tu metodę naukową, na pewno jest to taka medytacja wedyjska, mamy tutaj do czynienia z taką metodą medytacji tą skandynawską, czyli akem, oraz jest to taka medytacja wspierana przez takiego kardiologa, który nazywa się Herbert Benson i on też pokazuje zalety takiej właśnie naukowej medytacji odartej z wszelkich filozofii i chodzi tutaj tylko i wyłącznie o proces, chodzi tutaj tylko i wyłącznie o to ćwiczenie swojej głowy. A więc jak medytować w tym naukowym podejściu, tym podejściu skupionym tutaj nie na oddechu, a na mantrze. Kilka takich kluczowych punktów i pamiętajcie, że tu nie trzeba nic bardziej komplikować, bo czym bardziej sobie skomplikujecie ten proces, o którym wam powiem, tym jest większa szansa, że tego po pierwsze nie zrobicie, a po drugie, że to nie będzie skuteczne. Jak zastosujecie tą prostą metodę, macie stuprocentową szansę na to, żeby skuteczność u was tej medytacji, tej metody się pojawiła. Natomiast jeżeli to skomplikujecie, no to prawdopodobnie odpuścicie sobie, nie wytrzymacie i po prostu efekty się nie pojawią. A więc jak medytować tą metodą naukową?
Pierwsza rzecz to znajdź sobie wygodną pozycję. Nie muszą to być jakieś dziwne pozy, jakieś siedzenie na poduszkach. Po prostu to ma być twoja wygodna, naturalna dla ciebie pozycja. Wybierz sobie wygodne krzesło, wybierz sobie wygodny fotel. Ja pamiętam, jak my medytowaliśmy również i mieliśmy taką, takie ćwiczenia relaksacyjne oraz ćwiczenia związane z mindfulness na moich studiach psychologicznych, to my to robiliśmy na zwykłych krzesłach, które były na sali wykładowej i to też świetnie działało. A więc wybierzcie sobie pozycję, która dla Was jest naturalna, dla Was jest wygodna, nie jest jakaś dziwaczna, po prostu wygodna poza. I nawet jeżeli chcecie, to możecie się położyć. Ja niektóre osoby też do tego zachęcam, bo jeżeli ktoś nie chce medytować na siedząco i jakoś go to blokuje, no to połóżcie się. Nie ma tu dla mnie znacz- znaczenia, co wy robicie i jak to robicie. Ważne, żebyście to robili, żebyście trenowali, żeby to był proces. Przyznam wam szczerze, że ja sam często medytuję właśnie lub medytowałem wcześniej w tej formie należąco, bo leżę na takim specjalnym materacu, który ma niby te takie wypustki do masowania kręgosłupa i to jest dla mnie bardzo wygodna forma, bo to jest dosyć takie bolesne na początku, kiedy te wypustki wchodzą w kręgosłup, ale to w ten sposób pozwala mi zachować większą koncentrację, większą uwagę i nawet tutaj nie mamy takiej szansy, że zaśniemy, więc ja wybieram często taką formę, czasami medytuję na siedząco, natomiast wy wybierzcie sobie pozycję, jaką tylko chcecie. Druga sprawa to jest ustawienie budzika. I chodzi o to, żebyście w tym wyzwaniu medytowali minimum pięć minut i możecie od tego zacząć. Potem możecie przejść do dziesięciu minut, piętnastu minut. To myślę, że w tym wyzwaniu będzie maksimum pięć, dziesięć lub piętnaście minut. Na tyle nastawcie sobie budzik. I pamiętajcie tutaj, żeby nastawiając budzik, wybrać taki dźwięk dzwonka, albo żeby to była tylko wibracja, który będzie bardzo cichutki, który was nie zaskoczy, nie przestraszy, nie wywoła jakichś negatywnych emocji. I chodzi o to, żeby to było cichutkie. Ja wybrałem taki dźwięk takiej harfy, która trwa jedną sekundę, po prostu będę wiedział, kiedy ten czas się skończy, bo wa- bardzo ważne jest to, żeby po zakończeniu medytacji dać sobie jeszcze chwilę, kiedy już przerwiecie to powtarzanie mantry, ale dacie sobie chwilę, żeby wrócić do takiego normalnego życia. A więc ten budzik jest potrzebny, żeby ten czas z mantrą się skończył i potem spokojnie wracacie do swoich zajęć. A więc krok pierwszy, znajdź wygodną pozycję. Krok drugi, wybierz ten odpowiedni czas, pięć, dziesięć, piętnaście minut, ustaw sobie budzik, taki delikatny, właśnie jednosekundowy, króciutki, żeby to był tylko dla Was sygnał. Trzecia sprawa, jak już macie wygodną pozycję, budzik ustawiony, to zamykamy oczy i rozluźniamy się. Na razie nic nie musicie robić, po prostu spokojnie, naturalnie oddychacie, nie koncentrujecie się w żaden sposób na oddechu. Oddech tylko ma być taki naturalny.
I macie, tak zamykając oczy, w chwilę tak po prostu posiedzieć. W ciszy, jeszcze nic nie robiąc, po prostu przyzwyczajając się do tej pozycji, do tego, że macie zamknięte oczy i że zaraz wchodzicie do tego wykonywania ćwiczenia, czyli przechodzicie do tej mantry. Czyli mamy krok pierwszy. Wygodna pozycja, krok drugi. Ustawiamy budzik, krok trzeci, zamykamy oczy, chwila takiego skupienia, chwila takiego przyzwyczajenia do tej sytuacji i krok czwarty, dopiero wtedy zaczynamy nasze mentalne ćwiczenie, czyli tą naszą medytację, a więc zaczynamy powtarzać mantrę. O mantrach Wam powiem, jak je wybrać, natomiast tutaj tylko się skupcie, że musimy tą mantrę w tym momencie z tymi zamkniętymi oczami powtarzać, tak po prostu leciutko w głowie. Nic więcej, to ma być tylko taki dźwięk w Waszej głowie, do którego wracacie. Jeżeli potrzebujecie rytmu, to możecie powtarzać tą mantrę, kiedy robicie wydech. Wtedy zachowacie po prostu swój taki naturalny rytm. To dla wielu osób jest pomocne. I chodzi o to, żeby tę mantrę naprawdę leciutko powtarzać w głowie. I kiedy wasze myśli odpływają, wracacie do codzienności, to po prostu najważniejsze jest to, żeby się przyłapać i wrócić do powtarzania tej mantry. To jest tak jak z podnoszeniem ciężarków. Jeżeli podnosimy ciężarki, no to po prostu trenujemy. Tak samo tu powtarzamy w głowie tylko tą mantrę i też w ten sposób trenujemy to nasze skupienie i przywracanie się do tego właściwego stanu, na którym nam zależy, czyli do takiego stanu skupienia na czymś konkretnym i w tym wypadku tym czymś konkretnym jest nasza mantra. I kiedy tak sobie trenujemy, powtarzamy tą mantrę, zadzwoni budzik, czyli kończymy w tym momencie powtarzanie mantry i tak sobie jeszcze le- leciutko, zanim wrócimy do tego naszego rzeczywistego świata, do tej naszej codzienności, żeby tak sobie minutkę, dwie minutki posiedzieć i wtedy otwierasz oczy, wracasz do swoich spraw. A więc w teorii jest to bardzo, ale to bardzo proste. Ten proces nie wymaga tego, żeby go komplikować. Siadamy wygodnie, ustawiamy budzik, zamykamy oczy, przyzwyczajamy się do tej sytuacji, powtarzamy mantrę, kończymy naszą medytację, dajemy sobie chwilkę i wychodzimy z całego procesu. Bardzo proste i kluczowe, żeby sobie tego nie utrudniać. Ja naprawdę widzę, jak wielu moich klientów utrudnia sobie takie pracowanie nad tą techniką i takie osoby czytają wiele książek na temat medytacji, oglądają różne kursy, a potem pytam takich osób, czy kiedykolwiek próbowałeś medytować, a taka osoba mówi, nie, ja nie czuję się gotowy czy gotowa. I to jest właśnie komplikowanie sobie życia. Bo pamiętaj, że medytacja jest tutaj procesem. Jeżeli robisz to, to to działa. To jest tak samo jak z treningiem fizycznym. Jeżeli biegasz, podnosisz ciężarki, robisz pompki, to po prostu na ciebie działa. Jeżeli czytasz o bieganiu, czytasz o robieniu pompek, czytasz o treningu na siłowni, to nie działa. Nic się wtedy nie zmienia. Może twoja wiedza na ten temat rośnie, natomiast twoje ciało w żaden sposób na tym nie korzysta. I pamiętaj, że nie ma znaczenia, co ty czujesz podczas medytacji, bo to jest twój trening. Trening skupienia, koncentracji, trening dla twojego mózgu, dla twojego umysłu I podobnie możesz sobie pomyśleć o tym, że jak podnosisz ciężarki, robisz pompki, to dla twoich mięśni nie ma znaczenia, co ty sobie tam teraz w głowie myślisz. Tak samo dla twojej medytacji. To jest pewien proces powtarzalny, który wymaga od nas cierpliwości, koncentracji i tego, żebyśmy to po prostu robili. Dlatego nie ma znaczenia, co ty czujesz w momencie medytacji, bo to jest po prostu trening. Po tym treningu coś się na pewno wydarzy. Jeżeli będziesz go robić re-, tak regularnie, to coś się zmieni. Twoja głowa zacznie trochę inaczej funkcjonować, no bo myśli się uspokoją, bo koncentracja pojawi się większa, bo będą te wszystkie zalety, które, o których mówiłem wcześniej. I tu jest jeszcze jedno pytanie, które pada najczęściej. Ile razy tak naprawdę masz medytować? I ja zachęcam Was na początku tego wyzwania. Medytujcie chociaż jeden raz dziennie, ale róbcie to regularnie. Jeżeli możecie sobie na to pozwolić i chcecie podnieść tą swoją efektywność medytacji, to róbcie dwa razy dziennie, rano i wieczorem. Ja zamierzam przez te trzydzieści dni do nowego roku, a myślę, że jak ten nawyk już się rozwinie, to i później cały czas dalej medytować dwa razy dziennie. Zobaczymy, może zacznę na początku od dziesięciu minut, później przejdę do piętnastu minut, ale chcę to po prostu robić dwa razy dziennie od dziś i również Was zachęcam do tego, żebyście robili to regularnie. Jak regularnie możecie sobie pozwolić tylko na jedną rundę medytacyjną i to pięć minut dziennie, nie zniechęcajcie się, róbcie to. Nauczycie się tego procesu i będzie Wam później łatwiej, jeżeli będziecie chcieli wydłużyć te sesje medytacyjne. I teraz na koniec jeszcze jedna rzecz, która może Was blokować, czyli no jak wybrać tą mantrę. Wiele się o tym mówi, wiele można kursów na ten temat przechodzić, ale to tak naprawdę kolejna rzecz, której nie ma sensu sobie komplikować, bo mantra to jest po prostu nasz pewien taki sygnał, taki sygnał, tak jak gwizdek na basenie, który, którego ratownik używa, żeby zwrócić naszą uwagę, że coś się dzieje. Tak samo twoja mantra to jest jak ten gwizdek, żeby zwrócić uwagę twojego mózgu, żeby powrócił do tego stanu tu i teraz, do tego stanu medytacyjnego, a nie żeby był bardzo taki rozbiegany. A więc mantra jest takim dźwięcznym słowem, które najczęściej po prostu nic nie znaczy. Jeżeli weźmiemy tą metodę norweską, tą metodę skandynawską, tą metodę Acem, no to widzimy, że mantra ma być taka, takim pozbawionym znaczenia słowem, które sobie powtarzamy, która po prostu pozwala nam w lepszy sposób koncentrować się na pewnym właśnie dźwięku, takim nic nieznaczącym słowie, który pozwala nas przywrócić się po prostu do koncentracji. I nie udziwniajmy tego. Mantra służy nam tylko i wyłącznie jak hantle do ćwiczenia. Jeżeli Dźwigasz hantle, podnosisz ciężary, robisz pompki, podciągasz się, to tak naprawdę nie ma to żadnego znaczenia dla twoich mięśni. To i tak na ciebie wpływa. Tak samo będzie z twoją mantrą. To jest po prostu coś, co ty wykorzystujesz jak narzędzie. Możesz wbić gwoździa młotkiem, możesz wbić gwoździa też kamieniem, nie ma to znaczenia. Jeżeli potrzebujesz po prostu, żeby ten gwóźdź był wbity, to wykorzystujesz jakieś narzędzie i mantra też dla ciebie będzie narzędziem, więc wybierz sobie jakąkolwiek, możesz sobie zmieniać, jeżeli będzie ci coś nie odpowiadało i pamiętaj, że to jest proces, że to jest ćwiczenie i nie ma tak, tak naprawdę znaczenia, jaką ty mantrę wybierzesz, bo chodzi tylko o to, żeby to było twoje narzędzie. Natomiast ja podpowiem ci kilka mantr, które są takie klasyczne, jednosylabowe. Ja w opisie też je zostawię, żeby było wam łatwiej wybrać. I takie klasyczne mantry, które można sobie powtarzać, to jest man- mantra Om, mantra Am, mantra Lam, bardzo popularna, mantra Rim, mantra Rom i mantra Yam. To wszystko będzie opisane w opisie, czyli Om, Am, Lam, Rim, Rom, Yam. Widzicie, to są takie dźwięki, które tak się ładnie rozchodzą. Kiedy powtarzacie sobie to w głowie, to też tak to dźwięczy, tak rozbrzmiewa. Natomiast chodzi o to, żeby robić to z taką lekkością, żeby tego nie wymuszać za mocno. A więc tak pokazując Wam jeszcze raz tą technikę, która jest bardzo prosta, naprawdę nie udziwniajcie jej, nie komplikujcie tego. A więc siadacie sobie, włączacie budzik, wszystko jest przygotowane, zamykacie oczy, robicie kilka wdechów, wydechów, przyzwyczajacie się do tego stanu i przechodzicie do tego czwartego punktu, czyli powtarzanie mantry, przykładowo mantry Om, i sobie robicie wdech i kiedy wydech jest, to mówicie sobie w głowie Om. I to wszystko. Po prostu wracacie do tego stanu, powracacie do tej mantry, powtarzacie ją, tak jak trening na siłowni, trenujecie swoją głowę, swój umysł, czekacie spokojnie na budzik, wracacie później po minucie, po dwóch, jak już ten budzik zadzwoni, do tego realnego świata i robicie już dalej co chcecie, a trening był już się odbył i to warto powtarzać przez kolejne dni i zobaczycie, jak to wpłynie na wasz sposób myślenia, na koncentrację, ogólnie na skupienie, na to, jak będziecie podejmować różne decyzje w swoim życiu, ponieważ będziecie tacy bardziej zrelaksowani. I o to nam właśnie chodzi. Nie o jakąś magię, nie o jakieś czary, tylko chodzi nam o trening naszej głowy, trening naszego umysłu.
I do tego Was zachęcam, bez względu na to, kiedy oglądacie ten materiał, dołączcie do naszego wyzwania. Niech to będzie trzydzieści dni, bez takiej oceny, czy to dla mnie działa, czy nie działa. Po prostu to, czy na Ciebie to działa, to dowiesz się tego po trzydziestu dniach. Wtedy to ocenisz. Na razie po prostu to rób, zaufaj temu procesowi i zobaczysz, co będzie. Ale też zobaczysz, czy potrafisz w tym wytrwać, bo to jest tak naprawdę trening wytrwałości, cierpliwości, tego, czy potrafisz się do czegoś w jakiś sposób zmusić, bo nie zawsze będzie ci się chciało medytować. Natomiast to jest trening twojego charakteru. I do tego właśnie cię zachęcam, bo skoro mamy mieć jakieś postanowienia noworoczne, skoro ten przyszły rok ma dla ciebie być jeszcze lepszy niż ten obecny rok, no to warto już się do tego przygotować. Warto wytrenować swoje ciało, ale też swoją głowę. Nie zapominajmy o tym, bo w tych szybko zmieniających się czasach trening naszej głowy jest bardzo ważny, także zachęcam Was do medytacji. Te kilka prostych kroków, które Wam omówiłem, powtórzę jeszcze raz, żeby to naprawdę było jasne, że tu nic więcej nie trzeba. Naukowa metoda do medytacji, która działa, która jest sprawdzona, która jest pewna, która jest łatwa i każdy może ją zastosować. A więc wygodna pozycja, nie jakieś dziwne pozy, które są dla Was niewygodne, tylko coś, co Wam odpowiada. Nastawiamy budzik, delikatny dźwięk alarmu, zamykamy oczy, przyzwyczajamy się do tego. Czwarty punkt to jest już powtarzanie swojej mantry, czyli nasz ten realny trening, nasza realna medytacja. Dzwoni budzik, spokojnie wracamy, tutaj przerywamy powtarzanie mantry, wracamy do realnego świata po takiej minucie, dwóch, takiego spokoju i wchodzimy już w ten dzień lub kończymy ten dzień zupełnie z innym nastawieniem. Także dajcie znać w komentarzu, czy dołączycie do tego mojego wyzwania. Wyzwania na grudzień oraz na każdy moment, w którym teraz ten materiał oglądacie. Sprawdźcie to przez trzydzieści dni, a podziękujecie mi później w komentarzach i liczę na te wasze komentarze właśnie też po trzydziestu dniach, co taka forma treningu waszego umysłu zrobiła w waszym życiu, jak wam pomogła i czy naprawdę po takich trzydziestu dniach, jak tego spróbujecie, to czy chcecie to przerwać? Bo w wielu sytuacjach jestem pewien, że tego nie przerwiecie. A więc czekam na wasze komentarze, dołączajcie do naszego wyzwania i pamiętajcie, nie komplikujcie. Jeżeli tego nie skomplikujecie, to będzie to na pewno skuteczne.